Siemanko gołąbeczki, środa. Jadę się przyjechać na targ do Radzymina. Zobaczcie, co się dzieje, jaki cyrk. Wczoraj przyjechałem. Dziś o godzinie 18:30 mówię, wypuszczę, bo ojciec mówi, że ich nie wypuszczał. Oczywiście te perłowe jasne. O, słychać jak czeka któryś tam. No ja sobie wypuściłem, spędziłem. Nic nadzwyczajnego, normalnie wszystko elegancko, usiadły. Posiedziały, wieczór się zbliża, nie chcą wejść. Zacząłem je naganiać. Poderwały się wieczorem. Nie, jeden gdzieś poleciał. Resztę jakoś na siłę złapałem. No ale co, siatki tak. Nie macie. Chwilę. Linkę mi zerwali, bo sprzęty duże przyjeżdżały. <laughs> Także będę miał kosteczkę i będzie git. No i gdzieś perłowy poleciał na białym ogonie. A tych nie mogłem zamknąć. Trzęsły się jakby, kurde. Jakby jakiś kot je przeposzło. Ojciec mówi, co to im się stanęło? Ja mówię, no nie wiem, nie było mnie 2 dni. Czy tam 3 nawet. Rozpierzone, wszędzie te pióra. One się boją też tego światła chyba. Nieprzyzwyczajone do tej jarzeniowy. Który to polihatera? Głodne zmory. Który to? Nawet ciężko jest zauważyć, który to, czekajcie. Może wy widzicie? A, jest tam dwa. Są obok siebie. Powiem wam, że tak, u mnie wentylacja jest. Ale tu te pyłki się wszystko unosi. Ja nie zamykam im teraz gołębnika wcale. Na siatce są, ale zobacz, widać po prostu przy lampie, jak się unoszą te pyły. Także nie dziwię się, że im tu coś się dzieje. Trzeba pióra pozbierać. Elegancko im wysprzątać. No. Powiem wam szczerze tak. Krople żołądkowe.
I soda. I poczta. W sensie adeno u pocztowych się zatrzymał. Psik kot. Zobaczcie w ogóle, jakie kubki. Ja byłem w szoku, jak przyjechałem. Ja mówię, tu padnie ich tyle. Zobaczcie. Tu coś chrapie, ale to nieważne. Ja byłem w szoku, patrząc na ten kał ich. Zobaczcie, ten był najbardziej, że tak powiem, pierwszy, który zachorował. Tu taką samiczkę jeszcze miałem. Ją zaznaczyłem na czerwono, znaczy na czerwono. Na skrzydle czerwonym. Nie widzę jej. No ale nieważne. No, udało się po prostu. Muszę pozbierać ten syf też z ziemi. Udało się po prostu zahamować to w tym gołębniku, także zaczęło się teraz w tamtym. I tak się kurwa walczy cały czas. A jak nie z jednymi, to z drugimi. Ale co? I nie dostawały jedzenia za dużo. I jakoś się to wszystko uspokoiło. Jestem bardzo zadowolony z tego powodu. Bo jak tutaj byłem 3-4 dni temu, to śpiochów tak jak w tamtym gołębniku. Teraz zaczynam z tymi. Padła mi i jeden mi pocztowy padł i tutaj mi padło dwie sztuki. <clears throat> Ale o, tam można, one takie są i przykulone. O, ten perłowy tam chodzi taki. No ale tu mają warunki lepsze niż tam u pocztowych i zobaczcie. I też im coś się dzieje. Prychają, prychają. Ja sam jak tutaj dłużej pobędę, to się troszkę duszę. Ale nieważne, dobra, jedziemy na ten targ. Coś tam na górze ojciec ma. Mówi, że złapał. Także zobaczymy. No, musiałem złapać tę samicę, bo mówię, nie przeżyję. To jest z tych gołębi, co przynosiłem z Radzymina wtedy chyba, nie wiem, 7 sztuk. Zaznaczona jest tutaj, o. Ona w zalowie nosem się podpierała już. Mówię, nie no.
Jej akurat dałem gelbetrofen, ale do dzióbka, ale tak to piję normalnie. Krople żołądkowe i soda. Także żadną doksycyliną ich tutaj nie męczyłem. Tu już mają. A, tą stronę, walczę z tą stroną. Coś tam się nagra, bo mówię, wezmę sobie kilka sztuk po łapie. Takich fajniejszych. Zrobię zdjęcia. A one jeszcze nie dopierzałe. Dobra, bo mi zaraz targ się skończy. <laughs> Zobaczcie, co tu się stało. O kurwa. Nie mogę ruszyć. Lineczką. A, bo ja ją tam przywiązałem. Perłowy gdzieś na białym ogonie poleciał w nocy. <coughs> Mgła. Już chłopaki nie ganiają rano. Nie da się przede wszystkim. A jednak nic ojciec nie dołapał. Tylko takie cztery są. Wyszwanc czarny kończaty. Drajerka, czy tam drajer? Nie wiem co to. I dwa Budapeszty takie. Jeden brązowy, jeden siwy. Siwy już fajny, spierzony. No i jedziemy do Radzymina. Jeszcze tylko fotki. 6:07 już na miejscu. Targowisko w Radzyminie. Mało ludzi na razie widzę. Pewnie więcej nie będzie. Niczego dobrego się można o tej porze roku nie spodziewać, bo to... Znaczy spodziewać, bo to jest taki okres po prostu. Już jeden sprzedany budapesztański. Można nagrać. Dawno nic nie nagrywałem.
Darka puść tam jeszcze trochę, niech tam, co?
Darka to nie można nagrywać, bo on jest za brzydki, on jest za bardzo medialny, on tak nie może być. Koroniaty.
Darka nagra.
Słaba klatka.
Puść na właściciela trochę tam.
Te blawindry wiele? 250.
Para parzysta. Zresztą tu wszystko.
Taka klatka taka niewłaściwa do tego.
Klimki też w parze?
No klatkę miałem wziąć, ale nie wejdzie mi do samochodu, ja żonę, para parzysta.
Co ten klimek kosztuje?
Para parzysta.
Oto.
To jest samczyk.
No właśnie, co on kosztuje?
150 zł.
Wielki. No i już po targu w Radzyminie. Sprzedałem 3 sztuki, został mi tylko czarny. Ale patrzę, że tu braciak przyjechał, to mu zaraz go oddam. I znowu problem z nagrywaniem, bo tam chłopaki robią kostkę. Muzyka głośno gra. Nie można nagrywać, bo zaraz bana dostanę z YouTube'a za udostępnianie czyjejś muzyki. Idę naprawiać siatkę. Dziura taka. Perłowego nie ma rano, chociaż do gołębi pocztowe wypuszczone są tam drzwi, ale nie wychodzą nawet. Także ciężko. Gdzieś poleciał. Zobaczcie, ciemny siadak sam. Koroniaty. A jakie gołębi nie mogę wypuścić? <laughs> Siatka zepsuta, właśnie ją robię. Zobaczcie, tam następny. Co? Co? Który? Nie. Zobaczcie, ile obcych. Tu 3, 4. No masz, a u mnie remont na podwórku. Kurde. Jakiś dereś. Winery 2. Ciemny. Ten koroniaty prawie siedział. Ale też gdzieś poleciał. Zobacz, węgiel. Jak się kupi nieodpowiedni. On nie może być w takiej postaci, musi być zmielony na pył. Chłopy tam robią, kostka się kładzie, proszę. Głośno, na podwórku nie ma co gołębi wypuszczać. Perłowy latał się kręcił, ale gdzieś poleciał. I zobaczcie teraz co robię. I gnieciemy. Można kupić pył węglowy już taki, ale no niestety ja kupiłem coś takiego, to teraz muszę się męczyć i brudzić łapę. Zobaczcie, co się dzieje. Rano chodziły ciemne i czarny. Mówię, dereś w górze, takie dziwne coś. Wchodzę teraz, patrzę, siedzi w budzie. Jaki ładny cyganek. Dziwny. Nie wiem, czy perłowy wrócił. Bo tu latał, latał, się kręcił. O, trzy wody już.
Z dodatkiem sody i kropli żołądkowych. Piją, muszą to wypić. Skończy mi się to, następna dawka. I tak powiem wam, że tam dawałem 4 dni. U poczty przeszło. Daj Boże, żeby i tu przeszło. Ja już głośno. Zobaczcie, taki brzydki. Nie wiem, może to ktoś puścił po prostu. Dzisiaj z tymi ciemnymi, bo ten ciemny, czarny, koroniaty taki siedział u sąsiadów na kominie. Ale poleciał. Ale też nie był taki za bardzo równy. A ten, zobaczcie, jaki ma łepek fajny. Halo? Nie wiem, może to rasowy jakiś, teraz tą rasę zawsze się można znaleźć. On taki berlinowaty na czarnym dziobie. Na czarnym ogonie znowu. Bez obrączek. Po czymś to wyszło. Jakieś zdjęcia mu zrobię na stronę. Podam wam w opisie, czyli tam na dole pod tytułem filmu jest opis. Tam będzie moja strona TOMILI FR87 na Facebooku. Jak ktoś ma Facebooka, to zapraszam. Tam coś się będzie wrzucało. Krople dzisiaj pokażę wam, jakie używałem. I sodę. To są te krople żołądkowe. Powiem wam, że kupowałem tańsze. To były troszkę droższe. O, a to jest soda oczyszczona. Wszechstronne zastosowanie. U mnie miały takie jakby zapalenie wola, coś takiego, wodę w wolu. No i były bardzo osłabione. Na zielono zaczęły robić. No jak na tę chwilę jest git pocztowych. Zaczęło się u tych drugich. <laughs> Do tego pojemnika im wsypuję, żeby mogły sobie ładnie zjeść. Potem czyszczę to. Bo te drewniane, te brudasy są takie. Zobaczcie. Głodne jak wilki. Nie powinno się dawać grochu, no, ale to jest sporadyczna ilość. Macie. Jak ładnie jedzą, muszą być przede wszystkim głodne. Wtedy widać, który do żarcia idzie, który jest głodny, to jest zdrowy. Mała ta miseczka troszkę. Muszę ją chyba zmienić. Mam drugą miseczkę do kąpania, także niech szuwają.
No zobaczcie. Poleciała akurat. Na zaznaczkę. No ona ledwo co dolatywała tam do góry. Także jestem dobrej myśli. Tak tylko szybko, bo ta muzyka jest, to muszę głośno mówić. Zobaczcie, perłowy przyleciał przed chwilą. Godzina 13:30. Jak ładnie zjadły. Wszystko wystarczy. Te są bardziej wybredne. Powybierały co lepsze. Resztę pszenicy i jęczmienia zostawiły. Dobra panowie, na dziś będę kończył, bo to dzisiaj u mnie głośno, muzyka gra. Pozdrawiam, trzymajcie się. Jeden na plusie, mimo że gołębie zamknięte. Czarny koczek. <laughs>